Hej, witam się z Wami gorąco i zapraszam do oglądania. Dziś będzie nastrojowo, miło, klimatycznie. Nie wiem, czy będziecie słyszeć to, co ja właśnie w tej chwili, czyli rzęsisty deszcz za oknem, przez co w moim pomieszczeniu jest naprawdę bardzo ciemno i nie wiem do końca, jak wypadnie odbiór, czyli jakość obrazu, ponieważ z jednej strony oczywiście mam tutaj wspomaganie i lampę, żeby było widniej, ale powiem Wam, że z drugiej strony, jak jest tak bardzo właśnie szaro, <laughs> to spada mi <laughs> spada jakość pikseli chyba tak w obrazie. To jest oczywiście zwykła kamera, więc nie gwarantuję. Postaram się, żeby to było dość dobrze, wiecie, dość dobrze wyglądało, tak. Natomiast mówię, za oknem pada deszcz, dość duży, rzęsisty. Kocham taką pogodę, kocham taką aurę. Mogłabym się urodzić jeszcze raz w Wielkiej Brytanii, ponieważ tam są takie pory roku, które uwielbiam, czyli jakby wiosna i jesień. <laughs> Czasem pomiędzy tym są letnie, upalne dni i ogólnie, wiecie. <laughs> Więc ja jestem z tego gatunku, kiedy uwielbia deszczyste, mżyste, dżdżyste i tak dalej. Wszystkie takie dni, wieczory, poranki. Dobrze się po prostu w tym czuję i Boże, czekam do jesieni. <laughs> I dziś cieszę się tymi dniami, które właśnie trwają, czyli intensywnymi opadami deszczu. Wiem, że niektórym płata to figla na wyjazdach wakacyjnych, ale no trudno, no, jest pogoda dla Was i jest pogoda też dla innych, więc jakoś trzeba to wypośrodkować i właśnie wszechświat tak uczynił, że jest tak porówno, mi się wydaje. Dzisiaj będzie, tak już zapowiedziałam, że będzie klimatycznie i nastrojowo, w miłosnym uniesieniu, w stanie zakochania, a przyczyną jest bez. <laughs> Dokładnie lilak, czyli krzew z gatunku bzowatych, bo tak wyczytałam, że tak to się dokładnie nazywa. Chociaż nie jest jego dokładnie pora kwitnienia, bo zazwyczaj przypada w okolicach maja i czerwca, to ja powiem Wam, że oczywiście u mnie dokonują się cuda, <laughs> więc mój krzewik, który ma u mnie 2 lata, zakwita ponownie, czyli wydał 3 gałązki pachnącego kwiecia, czym przypomniał mi, co się ze mną dzieje, kiedy wącham bez. Może się wydawać to bardzo takie, ludzie mówią na to Używają słowa infantylne, dziecinne, takie wiecie, z kosmosu, że ktoś opowiada o bzie i poświęca na to cały czas antenowy, <laughs> bo to jest mój czas wolny, czas antenowy, czas YouTube'owy. Ale powiem Wam, że chciałabym właśnie w Was wzbudzić dokładnie te same uczucia i poszperać w Waszych wnętrzach, w Waszych umysłach i doświadczeniach oraz wspomnieniach, z czym się Wam kojarzy bez. Powiem Wam tak, że mnie zapach bzu jest w ogóle dla mnie zapach tego krzaku i tych kwiatów jest najbardziej oszałamiającym kwiatem i zapachem, jaki w ogóle zdarzyło mi się wąchać. Są oczywiście pięknie pachnące piwonie, jest też jaśmin, który jest taki też lekko duszący, wonny. Zapach róży, oczywiście lawendy, której kocham. Słonecznik ma taki piękny, specyficzny, nawet jego kwiaty, taki zapach. Ale bez. Nic się nie równa, słuchajcie, z tym aromatem, przynajmniej dla mnie. Mam nadzieję, że właśnie wśród oglądających znajdują się miłośnicy <laughs> tego powiewu świeżości. I chcę Wam powiedzieć, że właśnie taki pomysł na filmik zrodził się z tych kilku gałązek, które zaczęły mi kwitnąć. Pamiętam, powysyłałam wszystkim zdjęcia, tutaj gdzieś Wam je pokażę, albo na końcu filmiku, albo właśnie teraz udało mi się je zmontować, że zakwitł ponownie. Z tego, co wyczytałam, to okazało się, że czasami właśnie niektóre z odmian tego krzewiku tak właśnie kwitną, że potrafią wydawać po kilka kwiatów aż do października, czym oczywiście urzekają wszystkich. Niemniej dla mnie to był po prostu istny cud. Mówię, kupiłam go 2 lata temu w markecie. Nie pamiętam dokładnie, czy to była mrówka, czy briko. <laughs> Ale pamiętam, że stał sobie taki, wiecie, taki maleńki, już z tymi kwiatuszkami. Pomyślałam, a wezmę go. Moi rodzice urządzają sobie ogród tak jakby bardziej pod swój taki, wiecie, gust. <laughs> Ja mam swój niewielki balkonik, na którym sieję, co mi tam akurat wpadnie w oko. Ale stwierdziłam, że kupię bez i po prostu go wsadzę. I trudno, <laughs> nawet jakby się rodzicom nie podobał. Więc ten mały krzewik kupiłam w maju. Pamiętam, że entuzjastycznie podeszłam wtedy do tematu, kiedy mój tata kopał dołek, ponieważ ja biegałam w koło, byłam jak dziecko, po prostu były to zimne majowe dni 2 lata temu. I sąsiad, który mieszka tutaj prawie 10 lat za siatką i do tej pory oprócz dzień dobry i do widzenia prawie nigdy nic nie mówił. <laughs> W tym momencie przemówił, mijając nas, powiedział, to nie jest dobry sezon na sadzenie bzu. <laughs> Więc ja powiedziałam, żeby pan siedział cicho, ponieważ ja tutaj czaruję nad nim i proszę mi wysłać dobrą energię, żeby on zakwitł i przynosił mi radość. I on się po prostu roześmiał z tego, już nic więcej nie powiedział. I powiem Wam, że w tamtym roku już pięknie mi kwitnął i pięknie tak się rozrósł. Jeśli ktoś patrzy, jest urzeczony jakimś kwiatem, wiecie, wszystkie osoby, które uwielbiają ogrody i w tym sadzić i doglądać, i podlewać, i przycinać, no to po prostu pięknie. Natomiast pod koniec pamiętam, że zauważyłam pod koniec lata, że listki tak nieco się jakby przerzedziły i zaczęły mi więdnąć, a to był dopiero koniec sierpnia. Bardzo się zmartwiłam i kiedy w tym roku w maju zauważyłam, że nawet nie ma pączków kwiatu, a listki znów są takie zwinięte, to pomyślałam, że może to jakaś choroba, wiecie, jakaś bakteria, nie wiem, cokolwiek, takie są przecież na kwiatostanach albo na krzakach, na drzewach. I czym prędzej pobiegłam do sklepu ogrodniczego, żeby wyjaśnić pani. Wzięłam kawałeczek gałązki z tymi liśćmi, żeby wytłumaczyć. Pani oczywiście ze mną trochę polemizowała, mówiąc, że widocznie nie był podlewany obficie, a powinien. Na co ja <laughs> swoim stanowczym tonem mówiłam, że absolutnie ja podlewam go odkąd go mam. Często, wiecie, nawet jeśli były upalne dni bez deszczu, ja po prostu <laughs> wodę taką, która, jak to się mówi, odstała, tak, w baniaczku, albo wodę właśnie po prostu z kraniku, <laughs> żeby miał duży dostęp właśnie do świeżej wody. I w ogóle do wody, tak, bo od tego przecież ziemia, wszystko, żeby to się po prostu rozrosło z tymi składnikami odżywczymi. No i pani w końcu wybrała jakąś tam odżywkę dla młodych takich lilaczków, jak to powiedziała, i żeby co tydzień ją stosować, więc bodajże chyba tam było podlewane tym 3 razy przez 3 tygodnie, ale w międzyczasie już po prostu coś stało się niesamowitego i z początkiem czerwca, czyli dość późno, bez zakwitnął. Tutaj będziecie mieć zdjęcia, jak pięknie się prezentował. Teraz już jest w okolicach mojego pasa niektóre gałązki, czyli tak koło 80 centymetrów. Jest szeroki, rozrośnięty, jest piękny, jest po prostu piękny. Mi się wydaje, że od tamtego roku w przeciągu wiosny urósł dwukrotnie. Jest coś niesamowitego. I powiem Wam, że ten zapach właśnie, który dziś, to jest dla mnie, w ogóle powiem Wam tak, że oczywiście jestem taka w stanie uniesienia, <laughs> ponieważ ten zapach, który dzisiaj mogę sobie wąchać na takich pojedynczych gałązkach, wiecie, z prawej strony, z lewej strony, dwie koło siebie, nie jest ten kwiat tak obfity jak wtedy w okresie tego pierwszego kwitnienia, ale zapach jest dokładnie tak samo intensywny. Kiedy wychodzę z domu i jest taka pogoda właśnie deszczowa albo taki chłodny poranek lub wieczór, to wystarczy, że z tych trzech gałązek, takich niewielkich, cały ten aromat dolatuje na podwórko. To jest niesamowite.
I wszystkich nas cieszy, łącznie oczywiście z rodzicami, więc się przyzwyczaili, zaakceptowali. I naprawdę za każdym razem, kiedy wącham bez, <laughs> kiedy wtulam całą twarz w te kwiatki, w te drobniutkie, bo one są takie, wiecie, takie mają takie maleńkie kwiatuszki. No to jest coś cudownego, że z takiego czegoś niewielkiego, z takiego po prostu nanomilimetrowego może zrodzić się taka wielka kisia, nawet taka ogromna, jak niektóre dojrzałe, wiecie, te wieloletnie już drzewka mają, że z tego może być takie piękno, oprócz tego, że piękno wizualne, to jeszcze takie piękno zapachowe. I powiem Wam, że nie przypominam sobie ja, żebym zapach bzu kojarzyła w ogóle ze stanem zakochania, kiedy byłam młoda, bo to, co teraz przeżywam, kiedy ja go wącham, to czuję właśnie stan zakochania, stan uniesienia, stan takiej euforii, ale zakochania nie tylko w kimś, nie tylko w osobie, ale przede wszystkim w życiu. Taka wewnętrzna miłość, takie jak pierwsze zauroczenie życiem, albo jakimś człowiekiem, albo czymkolwiek, jakąś pasją i uczucie takie szczęścia. Za każdym razem, kiedy to wącham, moje serce <laughs> odzywa się i słyszę słowa Kazimierza Przerwy Tetmajera, czyli słynne Mów do mnie jeszcze. To jest utwór śpiewany chyba w pierwszym wykonaniu przez Czesława Niemena, później wielu artystów ją wykonywało. Najbardziej ja uwielbiam słuchać w wykonaniu Natalii Przybysz, bo słyszałam na żywo podczas koncertu kilka lat temu Krzysia Zaleskiego i ona tam również występowała, więc po kobiecemu zaśpiewane i powiem Wam, że właśnie w tych momentach to jest najbardziej niesamowite, że ja to odkrywam w sobie. Mam nadzieję, że Wy też macie tak przyjemne skojarzenia z zapachem bzu. Że właśnie wtedy, kiedy się nachylam, to doznaję takiego, wiecie, w głowie oszołomienia jak od tego zapachu. Serce mi tak drży. Jestem przeszczęśliwa. Czuję się, jakbym była obdarowywana przez kogoś, jakby mój ukochany stał blisko i patrzył na mnie takim wzrokiem, jak zawsze kobieta pragnie być obdarowana, czyli takim z zainteresowaniem, z czułością, z delikatnością i z zachwytem. Więc może to dziwnie zabrzmi, ale ja naprawdę wtedy, kiedy wtulam się, to ja wtedy to czuję, jakbym była obdarowywana takim uczuciem zakochania, które pochodzi ze mnie, ponieważ nikt fizycznie nie stoi przede mną w tym momencie. Ja zazwyczaj jestem sama, ale to jest takie właśnie, wiecie, takie moje serce mi o tym mówi. Moje serce mi mówi o tym, że właśnie, że takie uczucie przeżywam, że takim jestem obdarowywana. Nie, słuchajcie, nieważne do końca skąd, nie każdy musi w to wnikać, ale jeśli choć raz powąchacie tak naprawdę w samotności ten zapach, Zauważcie, jakie on Wam nasuwa skojarzenia, co w Was wzbudza, bo we mnie, mówię, słyszę i wtedy powiem Wam, że nucę sobie te słowa. Moje serce, tak nazywam, moje serce, przemawiaj do mnie tym zapachem, mów do mnie jeszcze. Na takie słowa czekałam lata i tęskniłam lata. Każdym Twym słowem jak kwiatem się pieszczę. <laughs> Mów, mów do mnie jeszcze. Ludzie nas nie słyszą. To jest, słuchajcie, ja teraz mówię to i mam cały czas gęsią skórkę, ponieważ ja czuję to cały czas w sobie, a wystarczy mi tylko na przykład z rana powąchać tą gałązkę bzu. Dlatego zmierzam do tego, że kiedy czekałam w maju na to kwitnienie, ono nie następywało. Potem wybuchnął nagle cały krzaczek, jak to się śmieje, tym aromatem i tym kwiatostanem w czerwcu i przez 2 tygodnie to niesamowicie mnie cieszyło. To powiem Wam, że nie spodziewałam się, bo nie wiedziałam o tym, że jednak w naturze jest takie coś, ale po prostu nie spodziewając się, pewnego dnia wychodzę, patrzę, nowe pączki, nowe kwiatuszki, pomyślałam, Boże, tutaj dokonują się cuda. Boże, wiedziałeś, jaki tutaj, że tak powiem, do jakiego krzaka mam zapałać miłością, żeby mnie cieszył tak długo, dłużej niż ten jeden okres kwitnienia czerwcowy, ponieważ znów czuję się jak w maju, pomimo tego, że bywają upały albo burze, ja czuję się, to może dziwnie zabrzmi, ładuję akumulatory dzięki temu. W tak zwanym zwyczajnym życiu, kiedy trzeba jechać gdzieś, gdzie są trudne sprawy do załatwienia, trudne rozmowy, dużo takich myśli przychodzi, gdzie czasami, mówię, jest bardzo trudno i nie zawsze widzi się wyjście z jakiejś sytuacji, trzeba ten okres przeczekać. I w tym momencie daję sobie taki upust, taką wolność, że po prostu wychodzę sobie na ogródek, podchodzę do tego krzaczka, biorę sobie te dwie gałązki, ja się śmieję, że powinnam wetknąć je w jedną dziurkę i w drugą dziurkę i tak chodzić i po prostu zażywać przez cały dzień. Więc ja idę i po prostu nachylam się i cały czas to wącham i wącham, moje serce śpiewa, znów wraca ten stan, to jest niesamowite. To jest taki właśnie stan szczęścia, stan taki, stan jakby takiego, taki, nie wiem jak to powiedzieć, to jest takich wewnętrznych, ludzkich namiętności, odkryć kobiecego serca, kobiecej natury, ale jednocześnie niewinności dziecka, tak pierwszego zachwytu światem, zmieszane właśnie z tą namiętnością, czyli z tym wszystkim, co się budzi, kiedy przychodzi ta najważniejsza miłość w sercu, wiecie, ta największa, na którą się czeka. Ja kiedy byłam młodą dziewczyną, Najbardziej pamiętałam mając te 12, 13, 14 lat zapach bzu i jaśminu. Uwielbiałam. Potem, kiedy oczywiście nastały właśnie te pierwsze stany zakochania, takiego, gdzie gdzieś tam się zauroczyłam, zafascynowałam, to ja dużo nie czułam, ponieważ ja byłam tak skupiona na tych swoich miłościach, na przeżywaniu, na tym, żeby dla kogoś wyglądać, żeby wiecie, się przypodobać, tak niby tutaj stoi, ale spójrz na mnie. <laughs> Tak jak ja się śmieję, flirtuję, prawda, samym swoim tym, że tutaj jestem, dostrzeż mnie. To ja byłam tak na tym skupiona, że nie pamiętam, żeby jakiś w ogóle chłopak, wiecie, cokolwiek kojarzyło mi się z tym zapachem. Wy możecie mieć na pewno inne wspomnienia, bo może ktoś Was obdarował takimi gałązkami bzu. Właśnie teraz mi się przypomniało, że raz mi mąż przyniósł z pracy. O, patrzcie, jakie to jest przyjemne, miłe wspomnienie. Tak, że kilka lat temu, zanim u nas się pojawił ten bez, to gdzieś tam zerwał się, śmieje, że na dziko przy siatce od kogoś, mam nadzieję, że nikt go nie widział i stały w domu i oczywiście ten piękny, duszny zapach. Ale to jeszcze wtedy nie było to, to była radość i wdzięczność, tak, że są kwiaty żywe w domu i że on o mnie pomyślał. Ale kilka lat później zaczęłam przeżywać to sama, czyli wiecie, pozwoliłam sobie na tę chwilę bycia w samotności, wąchania się w to i wtedy przyszło coś takie niesamowite, więc mówię, wy macie inne wspomnienia, możecie mi o tym napisać z chęcią, przeczytam, z czym wam się zapach kojarzy bzu. Ja jeszcze dodam tylko na sam koniec, że mówię, w tym roku, zanim mój krzaczek zakwitł, to nie dane mi u siebie w mieście, wiecie, obwąchać tego gdzieś tam jak po trasie, gdzieś do sklepu, czy te gałązki rosną, ponieważ jakoś ten okres tak jakby, wiecie, tak mi szybko przeminął na bardzo ważnych rzeczach, że niewiele zauważyłam, byłam w takim jakby amoku załatwiania ważnych spraw. Natomiast pamiętam, że pojechałam do Krakowa i oczywiście jak Kraków to odwiedzam zawsze cmentarz Rakowicki. Dla mnie jest przepiękny, jest już cudowny, o tym nieraz mówiłam, ale tylko dla przypomnienia. Ja go po prostu uwielbiam. I pamiętam, że to był jedyny dzień pod koniec maja, kiedy było zimno, trzeba było chodzić w czapce. Co chwila popadywał deszczyk. W tym momencie, kiedy akurat szłam na ten cmentarz, deszcz przestał padać, natomiast 5 minut spaceru i wszystko się rozlało. I mimo wszystko ja byłam tak szczęśliwa, słuchajcie. Cmentarz Rakowicki tonął w kwiatach magnolii, które były wszędzie, na ławce, na tym chodniku brukowanym, na tych ścieżkach, na grobach, tak jakby, wiecie, wiatr pięknie zawiał i oczywiście pachnąco, oszałamiająco bez w tym miejscu, które się wydaje tak smutne dla niektórych, bo przecież nadal tam ludzie chowają, wiecie, swoich bliskich, więc to tam też jest ten smutek, melancholia, przemijanie, a dla mnie, <laughs> jak tam weszłam, nikogo nie było, wiecie, deszcz, zimno, więc ja sobie pozwoliłam tak długo stać przy ogromnym drzewie między magnoliami a tym bzem. Po prostu wąchałam i się śmiałam jak małe dziecko, jak mała dziewczynka, hi, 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 hi. Po prostu byłam cała tutaj, wiecie, mokra już od tego deszczu.
Ale ten zapach był odurzający. I to było najbardziej niesamowite. Czułam się jak bohaterka jakiegoś, wiecie, filmu, w którym pomiędzy sprawami, robieniem zakupów, zwyczajności dnia nagle zatrzymuje się i odbywa te wszystkie takie rzeczy, które są tak naprawdę najważniejsze w życiu. Po prostu, żeby się zatrzymać na chwilę i przeżyć to, poczuć to i, wiecie, tak naprawdę tak otworzyć swoje serce na doznania, które są zupełnie za darmo. Zachody słońca, promienie na policzku, pajęczyna, która gdzieś tam, wiecie, z kropelkami rosy wieczornej na płocie nam zawisła. Czasami pajęczyna pod lampą, tak jak ja nieraz patrzę i wygląda tak bajkowo, ponieważ krople deszczu na niej osiadły. Te wszystkie, wiecie, takie łuny, <laughs> które się tworzą na niebie, chmury takie granatowe, burzowe, czarne, wydaje się, że straszne, jak w tym filmie Wichry namiętności i słynny Heathcliff <laughs> gdzieś stojący na skale, ale to jest wszystko niesamowite i ten zapach bzu. Dlatego ja tak podkreślam, bo mówię, szybko zlecą, wiecie, wakacje, jesień, zima i będziemy tęsknić, żeby następnym razem nawet zanotować sobie. W tym roku będę uważna i nie przeoczę żadnej gałązki. <laughs> Ja marzę oczywiście o tym, no dzisiaj oczywiście nie mam tutaj, wiecie, kiści bzu, bo to nie jest ten termin, bo tutaj już mamy prawie sierpień, ale marzę o tym, że kiedyś będę mieć więcej niż jeden krzak bzu w różnych kolorach i wtedy pozwolę sobie, chociaż ja oczywiście tak uczę się tego, czy z czegoś wielkiego rwać, wiecie, obcinać i skracać im życie, ale z drugiej strony u mnie też przecież coś w wazonie postoi następne kilkanaście dni, więc myślę, że sobie będę pozwalać ucinać te kilka gałązek, robić być może jakieś herbatki. No i oczywiście, żeby cieszył mnie ten zapach, bo ja uwielbiam być w stanie takim właśnie wewnętrznego zauroczenia, zakochania, zafascynowania, czuć miłość do siebie, która jest ode mnie <laughs> samej, wychodzi mi prosto z serca, ale zadziewa się pod wpływem właśnie tego, wiecie, tych zwykłych, dostępnych drobiażdżków. Dzisiaj jest niby spotkanie przy kawie, tak, bo znowu kolejny raz mam kawę, która mi oczywiście stygnie. No ale nic, ja po prostu chyba tak mam, że uwielbiam pić zimną. Natomiast w takim podpunkcie, oprócz tego spotkajmy się przy kawie, chyba nadam drugie tytuły, czyli będą małe, wielkie cuda codzienności. No, tak chyba będzie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Idę dopijać tę letnią już kawę, ale no, chciałam Wam to powiedzieć tak po prostu od serca wszystko i usłyszeć Wasze historie, z czym Wam się ten przepiękny aromat kojarzy. Może macie tak niesamowite, tak romantyczne, o Jezu, jakbym chciała to usłyszeć, albo tak tęskne, tak pełne magii, że piszcie. A jeśli macie nawet coś wymyśleć, jakąś historię na potrzeby, żebym ja się cieszyła, proszę bardzo. <laughs> Nie mam nic przeciwko temu. Trzymajcie się, pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.